Cześć, witam Cię w przestrzeni moich kart Tarota. To będzie rozkład dla lwa, co idzie w miłości na zimę 2024-25. Proszę pamiętać, że jest to odczyt ogólny i może nie rezonować z Tobą. Lew. Tutaj nam się może zaznaczać początek jakiejś poważnej relacji z jakąś osobą, która jest, może zajmuje jakieś znaczące stanowisko, jakąś osobą publiczną, rozpoznawalną. Co idzie z przeszłości w emocjach? 8 monet. Jaka jest Twoja aktualna sytuacja uczuciowa? Rycerz buław. Co może nadejść w miłości? 9 mieczy. Czego Ty pragniesz i oczekujesz w miłości? Trzy buławy. A wyzwania lub przeszkody, które mogą się pojawić? 10 kielichów. Rezultat, czy jak sytuacja może się rozwinąć do końca zimy? 10 mieczy. Jaka jest rada dla Ciebie, jak przyciągnąć pozytywne zmiany w miłości? Z przeszłości <clears throat> idzie 8 monet. To można powiedzieć, że to może być jakaś relacja w pracy, jakaś sytuacja w pracy lub praca nad tą relacją, uczenie się jakby siebie nawzajem, tworzenie tej relacji, praca właśnie nad umacnianiem, pogłębianiem tej relacji. A tutaj może właśnie z przeszłości iść relacja, w której jest miłość, bezwarunkowa miłość, w której jest dużo takiej zmysłowości, namiętności, kreatywności, ale również takiej troski wzajemnej i opieki. Obecnie jest rycerz buław, czyli Może być jakaś zmiana, jakaś przeprowadzka, dużo zmian tu w życiu uczuciowym, dużo jakiejś dynamiki, dużo doświadczania nowych sytuacji, odważnego jakiegoś działania w sprawach uczuciowych. Mogą być podróże, zmiany miejsca zamieszkania, albo stanie tutaj przed decyzją, ale to może być też, że ta relacja jest taka, no jest taka pełna namiętności, pełna pasji i jest może czekanie może na coś więcej. Na co tu jest czekanie? Może takie myślenie, co dalej, co dalej w tej relacji. Na wyzwaniu lub przeszkodzie może być to, że jest tu 10 kielichów, czyli może trzeba będzie podejmować poważne decyzje, że tworzymy tą relację, ta relacja nam się fajnie układa i podejmujemy poważne decyzje, może się zaręczamy, może bierzemy ślub, może planujemy rodzicielstwo, no coś takiego. Czyli nie żyjemy właśnie w tym stanie takiej euforii, takiej pasji, takiej namiętności, ale po prostu może trzeba będzie zacząć podejmować poważne decyzje. Takie po prostu życiowe decyzje. I ty właśnie pragniesz, aby ta relacja jakby posunęła się na taki wyższy poziom. Oczekujesz może konkretnych zmian, takich pozytywnych zmian. Bo w tym momencie może być jakiś zastój, jakaś stagnacja, a ty chcesz jakby, żeby ta relacja wznosiła się wyżej, na wyższy poziom. <clears throat> Może tak nie będzie się działo, ponieważ to, co może nadejść, to mamy 9 mieczy, czyli jakieś zmartwienie, a jakiś niepokój. Niepokój co do po prostu takiego dalszego ciągu. Może niepokój, czy aby ta relacja, czy to życie uczuciowe będzie układało się we właściwym kierunku, bo być może, że zdarzają się jakieś, będą może jakieś trochę trudniejsze momenty, z którymi trzeba będzie się uporać, jakoś się do nich odnieść. I tu może chodzić o takie równoważne dawanie i branie. Może będzie problem tutaj w tej relacji, aby obie strony <clears throat> dawały porówno. <clears throat> Więc tutaj może jedna ze stron troszkę się niepokoić, że ten wkład, który ona daje, może niekoniecznie spotyka się <clears throat> z równym odzewem z tej drugiej strony. I tu na koniec zimy może się okazać, że sytuacja zrobi się trudna, że ten fundament, nad którym się pracowało, niekoniecznie się po prostu zbudował i stworzył. Coś może tutaj się zepsuło i może nawet dojść do rozstania. A znaczy nie do rozstania, bo to są 4 miecze. Może dojść do takiej, może być taka lekka separacja i odsunięcie się kogoś tutaj z partnerów w celu po prostu odzyskania sił i uleczenia się. I czyli coś tu nie będzie się może dobrze układać, fundament nie zostanie zbudowany i będzie potrzeba jakby przemyślenia tej waszej sytuacji, co dalej, uzdrowienia tej sytuacji.
I jako rada dla Ciebie to jest Król Mieczy. Może być, że będziesz musiał podejmować tutaj jakieś poważne decyzje. Coś tutaj przemyśleć trzeba będzie. Dowiedzieć się tak jakby sam od siebie, czego tak naprawdę chcesz. I te poważne decyzje może będzie trzeba podejmować, ale najpierw jakby będziesz potrzebował może oddalić się, odsunąć się trochę od tej relacji, aby na spokojnie odpowiedzieć sobie na ważne pytania, co dalej, co ja chcę, co ja wybieram i na co ja się decyduję w tej relacji. Bo tutaj jest duża stawka, są tu niewątpliwie wartości w tej relacji. Jest tu coś bardzo wartościowego, ważnego, co ta relacja niesie. Może być, że tylko trzeba sobie właśnie odpowiedzieć na pytanie, czego ja naprawdę chcę i po prostu podjąć ważne decyzje, które tutaj będą wymagane. I taki jest przekaz dla lwa na tą zimę 24-25. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam, pa pa.